O, dobrze, że was tyle jest. Nawet teściowa przyjechała, niemożliwe. Cześć, 20 lat cię nie widziałem, wstyd. Wiecie, jakich okropnych mam sąsiadów? Masakra jest z nimi. Gaweł wywraca koziołki, strzela, trąbi, nie wiem, co już robić z nim. Nawet kiedyś po karetkę dzwoniłem. A wam opowiem, kiedyś Paweł mi opowiadał, że Gaweł prawie dom spalił. Tylko nikomu nie mówcie, cii. Dobra, opowiem wam o nich. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na dole, Gaweł na górze. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdzikszsze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, stołki. Gonił, uciekał i wywracał koziołki. Strzelał i trąbił. Krzyczał do znoju. Znosił to Paweł. Nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze.
Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą.
A na to Gaweł.
Wolnoć, Tomku, w swoim domku.
Cóż by tu mówić, Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapał. A tu z powodu coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka, wejdzie na górę. Stuk, puk, zamknięte. Spogląda przez dziurę. Cóż tam cały pokój w wodzie. A Paweł z ręką siedzi na komodzie.
Co waćpan robisz? Ryby sobie łowię. Ale waćpanie, mnie kapie po głowie.
A Paweł na to.
Wolnoć, Tomku, w swoim domku.
Z tej to powiastki morał w tym sposobie, jak ty komuś na gruntowie.
Proszę pana, proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem.
Rak to dobre wychowanie.
Zaprosiła więc raz gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła.
Widział kto takiego osła?
Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała.
A to krowa.
Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota.
Co też pani tu wyczyna? Tak nabłocić, a to świnia.
Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baran im rzekła. I dodała.
Próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście.
No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Nie.